Tak, aplikacyjnie. Tak. Krzysztof Paul. Dziękuję.
Jak słyszeliście Państwo, Straż Pożarna została wezwana w sposób bardzo dobry. To jest tylko wystrzał opon, także nie bać się, tylko opony, także nie będzie tutaj, nie ma żadnego zagrożenia. Pamiętamy, żeby nie stać w dymie. Straż Pożarna, jak słychać, już jedzie. Jak się dobrze wsłuchacie, to już słychać sygnały strażackie. To też tylko opona, także nie mamy się czego obawiać. Opony pękają przy takich pożarach. Strażacy już są, słuchajcie. Słuchajcie, w takim samochodzie strażackim przyjeżdża zawsze czterech strażaków, w którym każdy ubrany jest w sprzęt zabezpieczający drogi oddechowe przed nałykaniem się powietrza dymu. I za chwilę zobaczymy sprawną akcję strażaków. Jak widzimy, środek pianotwórczy, czyli piana gaśnicza, jest już podawana na źródło ognia. Strażacy oczywiście będą musieli też nalać tego środka pianotwórczego do kabiny, bo tam już też pożar nam się rozprzestrzenia, czyli kabina też musiałaby być zalana tym środkiem. Na pewno zaraz to zrobią, tak żeby ten pożar jak najszybciej ugasić. Ten środek oczywiście jest też bezpieczny dla środowiska, dlatego my możemy jak najbardziej go używać w każdej przestrzeni, czyli czy to będzie mieszkanie, czy to będzie droga, czy to będzie jakieś inne miejsce, jak najbardziej możemy go tutaj użyć.
I jak widzimy, zostały już tylko niewiele, niewielkie elementy, czy niewielkie ogniska pożaru do ugaszenia, dlatego już za chwilę ten pożar będzie zneutralizowany, czyli zagrożenia jak gdyby już nie ma. Jak widzimy, pożar ugaszony, także brawa dla strażaków, słuchajcie, za sprawną przeprowadzoną akcję. Wszystko się udało, ten samochód teraz już tylko y, paruje z niego woda, dlatego że...
Widzę, że jeszcze akcja dogaszania trwa.
Słuchajcie, woli przypomnienia, pokażemy sobie, jak powinniśmy postępować z osobą poszkodowaną, do której, u której doszło do zatrzymania krążenia. Jak doskonale pamiętacie, najważniejszym, co musimy zrobić, to jest ocena bezpieczeństwa, czyli sprawdzamy dookoła, czy jest bezpiecznie, prawda? Jest bezpiecznie, możemy podejść do poszkodowanego i sprawdzić, czy jest przytomny, tak? Pytamy poszkodowanego, przepraszam, czy coś się panu stało, czy pan mnie słyszy? Jak widać, nie reaguje, czyli ten fantom póki co jest bez przytomności. Teraz bardzo, bardzo, bardzo ważne nasze, wasze zadanie, poprosić osobę postronną o to, żeby wam pomogła. I teraz Szymon wybierze sobie kogoś postronnego, żeby wam pomógł. Nasze drogi oddechowe. I dalej sprawdzamy, czy jest oddech. Pamiętacie, przez ile czasu sprawdzamy taki oddech? Przez dziesięć sekund. Przez dziesięć sekund sprawdzamy, czy ten oddech występuje, czy nie występuje. Liczymy do dziesięciu. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jest, Szymon, oddech? Nie ma. Nie ma oddechu. Czyli co? Kolega dzwoni na pogotowie. Jaki jest numer na pogotowie?
Wie. Widzicie na przykład słupki od strony w tym momencie pasażera, widzicie, poddają się jak zwykły papier, czyli takie nożyczki, które wy używacie do papieru, to my mamy troszeczkę większe, ale tak samo działają jak wasze z papierem, to nasze z samochodami, czyli jesteśmy w stanie odciąć bez problemu każdy element. Z tego co widzę, strażacy obetną najpierw wszystkie słupki, następnie pokażą wam, jak się robi kabriolet takiego samochodu, czyli cały dach po prostu ściągniemy albo postaramy się wywiniemy, tak? Wywiniemy, czyli tak będziemy wywijać. I jak widzimy, teraz słupki są obcięte, widzicie, i dach bez problemu.
Zahaczyć i uchwycić.
I jak widzimy systematycznie, jak puszkę, na przykład konserwę rybną, tak samo tutaj tymi narzędziami jest, jesteśmy w stanie taki samochód otworzyć. Widzicie, ten metal poddaje się tutaj bez żadnych zbędnych, bez zbędnego oporu, czyli całe drzwi będziemy za chwilę widzieć, jak strażacy wynoszą z takiego miejsca zdarzenia.